Tylko jedno z nich sięgnęło po filiżankę kawy. Dłoń niepewna, jakby sprawdzająca, czy nie wyślizgnie się z palców. Wszyscy patrzyli na nią. Kobieta. W mundurze, choć nie w pełnym. Ciemna kurtka, spodnie, które jeszcze nie wydzielały zapachu wilgoci i kurzu. Buty! Zwykłe wojskowe. Nikt nie znał jej nazwiska. A jednak wszyscy wiedzieli, że nie jest zwykłą osobą. Bo kto by nie miał wątpliwości, widząc ją w tej sali. GROM, sala odprawy, spojrzenia ściągające, zimne, kpiące, czekające na jej błąd. Żadne z nich nie myślało, że może być kimś więcej. Więc nie myśleli. Ona nie mówiła nic przez pierwsze sekundy. Przez chwilę nikt nie poruszył się w sali. Zwyczajny, chłodny dzień w jednym z ośrodków, które jeszcze miały przed sobą najcięższe wyzwania. Magdalena Kowalska. Tak mówiły dokumenty. Tylko dokumenty. Wciągnęła powietrze, jakby próbując poczuć atmosferę, a może po prostu kontrolując swój oddech. Jej dłoń spoczęła na stole konferencyjnym. Żaden gest nie był zbędny. Powiedziała jednym spokojnym głosem. Proszę zapytać dowódcę. I czekała. Czekali wszyscy. A ona nie dała się złamać. To wszystko miało się dopiero zacząć. Była jeszcze w sali, ale już nie w tej samej roli. Czuła na sobie wzrok każdego z operatorów, jakby każdy z nich sprawdzał ją na nowo. GROM. To nie było zwykłe miejsce, nie miejsce dla tych, którzy nie mają za sobą lat ciężkich treningów, misji, nie mają pokrytej skóry bliznami, które nie mówią o niczym innym jak o przetrwaniu. Magdalena była tylko cieniem w tym pokoju, cieniem, który krył coś, co na pewno nie pasowało do tego miejsca. Mimo że nie była w pełnym mundurze, jej postawa, pewność ruchów mówiły więcej niż jakiekolwiek słowa. Z każdym ruchem oddychała ciszą. Wciąż nie odważyli się zapytać, dlaczego tu była. Bo to, co nie zostało powiedziane, ważyło więcej niż wszystko inne. To będzie ciężkie, szepnął jeden z operatorów. Chociaż mówili o wyzwaniu, tak naprawdę każdy z nich miał w głowie jedno pytanie. Jak ona do tego dojdzie? Co wie, czego nie widzimy? Czy zrozumie naszą grę? I czy rzeczywiście może być naszą nauczycielką? Tego nie wiedzieli. Jeszcze nie. Na razie wystarczyła cisza. Przez kilka minut wszyscy trzymali oddech, a ona wciąż stała, patrząc na nieznaną przyszłość, która nie miała w sobie żadnych obietnic. To miała być lekcja. Ale dla kogo? Pierwsze zadanie. Ćwiczenie w symulacji CQB. Standardowe założenia. Zbiorowisko wąskich korytarzy, betonowe ściany, wrogowie i cywile do zneutralizowania. Wszystko wyglądało, jakby z tej sali właśnie wypuszczono ich w świat, gdzie każdy z nich miał tylko jedno zadanie – przetrwać.
Ale Magdalena nie dała się sprowadzić do zwykłych ćwiczeń. Na sali panowała cisza, w której tylko jej spokój mógł być wyczuwalny. Wybieram ludzi, powiedziała. Kiedy to powiedziała, reszta nie wiedziała, czy to wyzwanie, czy tylko fakt. I wtedy to zaczęło być jasne. To nie była kolejna instrukcja. To była zmiana zasad gry. Podjęła decyzję. Zespół miał być inny. Inny niż jakikolwiek, który przechodził ten trening. Ja idę sama, dodała, patrząc na nich. Czuć było, że w jej głosie nie było żartów. To był moment, w którym każdy z nich zrozumiał, że coś się zmienia. Żadne z ich pytań nie miało znaczenia. Liczyły się tylko czyny. A ona już wybrała swój ruch. Była gotowa na wszystko. Oni nie wiedzieli, jak ją zrozumieć. Ale ona już wiedziała, że nie będzie musiała im niczego udowadniać. Jeśli miała wygrać, to z nimi, nie obok nich. Zeszli do sali treningowej, aby wykonać swoje zadanie. Po prostu weszła do środka i zaczęła działać. Zanim wyszła, zauważyła, że wszyscy patrzą na nią. Cała sala, każdy z gromu, zamierzał dać jej kilka sekund, by się wykazała. Po pierwszym strzale, po pierwszym przemyślanym ruchu zaczęli rozumieć. Ona nie wchodziła do pomieszczeń jak oni. Ona je czytała. Bez słowa, bez zawahania. Każdy ruch był celny, każda decyzja właściwa. Kiedy trafiła kolejnego wroga, nie było emocji. Była jak maszyna. Wszystko w niej było wyważone, precyzyjne. W ciągu 1 minuty i 56 sekund zrobiła to, czego nie udało się osiągnąć czterem doświadczonym operatorom. Zero pomyłek, pełna skuteczność. Wyszła z budynku, rozładowała broń, podała ją instruktorowi, jakby to było najprostsze zadanie na świecie. To niemożliwe, usłyszała. To był moment, w którym nikt nie mógł już tego zignorować. To był moment, w którym rzeczywistość zaczęła się zmieniać. A ona stała tam, milcząc, nie zwracając uwagi na ich pytania. Ona po prostu wiedziała, że to, co zrobiła, to było coś więcej niż tylko ćwiczenie. To była lekcja. Lekcja, której nie zapomną. I wtedy położyła na stole pierwsze zdjęcie. Noc, pustynny kompleks. To była Syria. To była misja, której nie było w raportach, tylko ta fotografia. Na twarzach operatorów zaczęły malować się pytania. Ale Magdalena nie powiedziała nic więcej. To była tylko pierwsza lekcja. Zaczęła mówić o operacji, która nigdy nie miała miejsca w żadnym oficjalnym dokumencie. To, co się wydarzyło na Bliskim Wschodzie, było niewypowiedziane, ale Magdalena nie miała zamiaru niczego ukrywać. Oficjalnie operacja, której nie było, powiedziała, a jej głos nie zdradzał żadnych emocji. Każdy z operatorów wpatrywał się w ekran, widząc zamazane sylwetki na zdjęciu.
W ich umysłach zaczęły się układać pytania, które nie miały odpowiedzi. A jednak coś w tym głosie sprawiało, że nikt nie odważył się zapytać więcej. Każdy z nich musiał to przeżyć na własną rękę. Nikt nie wiedział, co się stanie, kiedy zacznie mówić o sobie, o swojej przeszłości. W końcu dodała. Urodziłam się jako Magdalena Kowalska w Lublińcu. Moja matka była pielęgniarką, mój ojciec był wojskowym. Nie mówiła nic więcej. W tej sali zabrakło powietrza. Każde z tych słów brzmiało, jakby było wyważone, jakby to była lekcja, a nie wspomnienie. Każdy z nich zrozumiał, że to nie była zwykła historia. To była jej historia. Historia człowieka, który był w stanie poświęcić wszystko. Oczywiście nikt nie wiedział jeszcze wszystkiego, ale już wtedy zaczynali dostrzegać, że Magdalena nie była tylko instruktorem. Była kimś, kto nosił w sobie coś, co nie miało miejsca w wojskowych książkach. To, co miało się wydarzyć później, nie było już tylko szkoleniem. To była prawdziwa próba charakteru. Próba, którą nie każdy miałby odwagę przejść. Magdalena przeszła przez kolejne dni szkolenia, nie przestając zaskakiwać GROM. Jej metody były inne. Była nie tylko nauczycielem, ale i uczniem. Uczyła ich, jak myśleć, jak działać w sytuacjach, które zwykle kończyłyby się błędami, a nie rozwiązaniem. Jej wyzwania były trudniejsze niż jakiekolwiek, które wcześniej spotkali. Jednak nie chodziło tylko o fizyczną siłę. To, co Magdalena wniosła do tej jednostki, to była strategia przetrwania, przemyślane reakcje w ekstremalnych warunkach. Każda decyzja, jaką podjęła, była efektem wieloletnich doświadczeń, których nie da się nauczyć w żadnej akademii wojskowej. Każdy z operatorów, poczynając od Michała Kaczmarka, w końcu zaczął dostrzegać, że nie była to zwykła instruktorka. Była żywym świadectwem tego, czym jest prawdziwa wojskowa elitarność. Jednak nie wszyscy byli gotowi, by to zaakceptować. Michał, z jego doświadczeniem w Afganistanie i Iraku, nie potrafił przyjąć myśli, że ktoś bez munduru może nauczyć go czegoś, co wykracza poza standardowe procedury. To właśnie jego sceptycyzm i opór stanowiły prawdziwy test. Przed nimi kolejne wyzwanie. I tym razem nie było już łatwej odpowiedzi. Pożądany wynik? Zrozumienie, akceptacja i walka z własnymi ograniczeniami. Jednak nie tylko on miał problem z przyjęciem prawdy. Cała sala wciąż miała w głowach jedno pytanie. Co skrywa ta kobieta? Ostatni test. Przełomowy moment w szkoleniu. Pięciodniowa symulacja, w której zmierzyli się nie tylko z własnymi słabościami, ale z nieprzewidywalnymi warunkami. Zimno, deszcz, bez snu, pod presją czasu. Tylko ci, którzy przeszli przez piekło, wiedzieli, czym naprawdę jest wojna. I w tej brutalnej rzeczywistości Magdalena była ich jedyną przewagą.
Kiedy przekroczyli linię startu, wiedzieli, że to będzie ich próba charakteru. To ona prowadziła ich przez kolejne etapy. Marsz przez bagna, strzelania bojowe, zorganizowana obrona. Każdy błąd mógł kosztować życie. A jednak to ona, po przejściu przez kilkudniowy maraton z obciążeniem, nie straciła zimnej krwi. Michał Kaczmarek, przekonany, że to zbyt ambitny plan, był jednym z pierwszych, który zrozumiał, co się działo. I to właśnie on, po 40 godzinach zmagań, upadł na kolana. Woda lodowata, zimno przeszywające kości. A Magdalena? Obok niego. Udzielała pomocy, choć każdy z nich wiedział, że w tej chwili liczy się tylko jedno – przetrwać. I to Magdalena bez słowa, bez zwątpienia poprowadziła ich do końca. Kiedy przekroczyli linię mety, ściągając swoje zmęczone ciała, w ich oczach było coś, czego nie dało się ukryć. To już nie była tylko relacja instruktor-uczeń. To była relacja ludzi, którzy zostali połączeni czymś więcej niż tylko techniką, ich zaufaniem, ich więzią, która narodziła się w ogniu prób. A Magdalena, spokojna jak zawsze, patrzyła na nich tylko jednym spojrzeniem. Nie chodziło o to, jak długo wytrwasz, ale jak daleko będziesz w stanie dojść w swoim wnętrzu. Kilka dni później w sali odprawy, gdzie wszystko się zaczęło, atmosfera była zupełnie inna. Już nie było w niej śmiechu, pewności siebie, ani drwin. Pozostało zmęczenie i coś, co narastało w nich wszystkich – zrozumienie. Dowódca, pułkownik Rutkowski, stanął przed nimi, zerkając na grupę, która przeżyła kolejne dni. Jego wzrok zatrzymał się na Magdalenie. Magda, powiedział, choć wiedział, że teraz nie potrzebował żadnych formalności. Dziękuję za to, co zrobiłaś. To, co nauczyłaś nas przez te dni, to więcej niż standardowe szkolenie. Wydaje mi się, że to był początek prawdziwej zmiany. Każdy z gromu wiedział, że nie było już odwrotu. Nie tylko w sensie fizycznym. Zrozumieli, że Magdalena była kimś więcej. Osobą, która przywróciła im coś, co nazywało się pokorą. Kiedy opuściła salę, pozostali patrzyli na siebie w milczeniu. Ich decyzje były już inne, ich sposób myślenia przestał być liniowy. Michał Kaczmarek, który przez cały czas nie potrafił zaakceptować jej metod, teraz przyjął porażkę z pokorą. Magda, przepraszam, zrozumiałem, że to nie były tylko techniki. To była lekcja życia. Lekcja, która nas wszystkich zmieniła, powiedział.
I wtedy po raz pierwszy cała grupa zrozumiała, że to, co robiła Magdalena, to było nie tylko szkolenie. To było coś, czego nie da się zapisać w żadnej książce. To była prawdziwa wojskowa filozofia. Tak samo jak Magdalena, ich życie miało być zapamiętane nie przez medale, ale przez to, jak przeszli przez trudności i co z tego wyciągnęli. Po jej wyjeździe pozostali z nowym spojrzeniem na swoją służbę. Kiedy Michał wrócił na odprawę po kilku latach, w jego głosie brzmiało coś nowego, spokojniejszego. Wiem jedno, powiedział do nowego zespołu. Najcichsze osoby w sali mogą wiedzieć najwięcej. Nigdy nie lekceważcie tych, którzy milczą, tylko w ten sposób możecie wrócić do domu.